Była sobie panienka, co miała na imię Ina. Gdy chciała powiedzieć kocham, mówiła kokaina. Miała niebieską wstążkę i niebieskiego kota. Kot wąchał kokainę, a Ina wąchała kota. I był jeden poeta, co chodził na koturnach. Gdy się upił, to mówił: moja muza jest górna i durna. Kochał poeta panienkę, panienkę imieniem Ina. Mówił jej: powiedz mi kocham, a ona kokaina. I raz było wieczorem, rzekł jej: nie bądź westalką, a zresztą do twarzy ci będzie na czarnym katafalku. I zabił poeta panienkę w zachodu amarantach, a zabił ogromnym nożem na tle obrazu Rembrandta. Krajały niebo pioruny, jak najostrzejsze noże. Poeta uciął głowę i wbił na długi rożen. I smażył głowę panienki, aż zrobił twarz goryla. Ach, to było straszne, coś niby nekrofilia. Kondukty kotów niebieskich szły w średniowieczny tan, a potem był świt bolesny koloru mura.